Dobry wieczór Państwu. Witam portal radomsko24.pl. Witam Państwa. Moim gościem dzisiaj jest Wojciech Lenk, przewodniczący Miejskiej Rady Sportu. Witam serdecznie.
Cześć Irek, witam Państwa, dzień dobry.
Kadencja 2019-2023 jest po dość ważnej decyzji Miejskiej Rady Sportu, czyli zostały rozdysponowane pieniądze na organizacje sportowe. Tylko tu mam takie jedno pytanie. Czy to jest na tej zasadzie, że w tym roku to było 600, ponad 635 tysięcy chyba, tak?
Tak.
Troszeczkę więcej, bo 539 było chyba w 2011.
Tak.
Ale czy to jest tak, że na dany dzień jesteście zaproszeni do Urzędu Miasta Radomska, 13 osób, bo tyle teraz liczy Miejska Rada Sportu i jest lista, którą tylko sprawdzacie, podpisujecie i jest wszystko z głowy. Czy naprawdę jest burza mózgów?
Wygląda to w ogóle inaczej. Rada Sportu nie dzieli pieniędzy. Pieniądze dzieli prezydent, bo on ma tylko takie uprawnienia. Natomiast dwóch członków Rady jest oddelegowanych do specjalnej komisji, którą powołuje pan prezydent. Najpierw następuje tak zwana formalna ocena wniosków. W tym roku złożono 18 wniosków, 18 stowarzyszeń, bo nam z dnia na dzień tych stowarzyszeń przybywa. 16 wniosków przeszło tak zwaną ocenę formalną. Dwa się nie zakwalifikowały. Nie będę mówił, które stowarzyszenia nie przeszły, bo po co komuś naruszać jego dobry interes. Na pewno w przyszłym roku przejdą.
Ale tu nie ma tajemnicy, bo jest lista, na której są te ujęte.
No tak, no więc wiecie Państwo, kto nie przeszedł, tak. I następnie te propozycje, znaczy po tej ocenie formalno-prawnej idzie to na komisję, która działa w składzie 9-osobowym. Tak jak mówię, są tam przedstawiciele Rady Miasta, dwóch przedstawicieli Rady Sportu. Walczyliśmy o to, żebyśmy mogli uczestniczyć w tym podziale. I do tego czynniki społeczne z innych organizacji społecznych. No i następuje taka przymiarka do tych podziałów. Ta komisja dzieli te pieniążki w jakiś tam sposób, proponuje dzielić i taka propozycja trafia na biurko prezydenta, a następnie pan prezydent nanosi swoje poprawki i wydaje zarządzenie.
No dobrze, to kto ma ostatnie zdanie, prezydent czy wy?
Zawsze ma prezydent ostatnie zdanie, bo on jest gospodarzem budżetu. My mamy proponować, my proponujemy, podpowiadamy, rozwiązujemy wspólnie problemy, nadajemy, że tak powiem, jakieś tam kierunki nie tylko w kwestiach finansowych, ale niestety, znaczy stety, prezydent jest odpowiednią osobą do podpisania zarządzenia. Nie może być tak, żeby
Nie, ja rozumiem, tylko w niektórych kwestiach, w niektórych dotacjach, które są kierowane do danych organizacji sportowych, możecie mieć odmienne zdanie albo uważacie, że ta organizacja powinna dostać więcej pieniędzy. Czy wtedy to jest egzekwowane przez prezydenta, brane jest pod uwagę, czy nie?
prezydent porusza się z reguły W kwotach, które my proponujemy jako ta komisja. Nie ja, nie Rada, ale ta komisja. Jeżeli następują, to następują jakieś tam korekty drobne lub prezydent uważa, że dane stowarzyszenie mogło być pokrzywdzone zbyt niską dotacją, albo po prostu komisja dała zbyt dużą tą dotację i dlatego to prawo prezydenta jest takie, ale też z tego co wiem, nie robi tego jednoosobowo, tylko z panią wiceprezydent i z panią naczelnik odpowiedniego wydziału.
A to w takim razie jak często spotykacie się w ciągu roku z prezydentem, żeby porozmawiać o stanie sportu w Radomsku?
Ja z prezydentem spotykam się na bieżąco. Nie ma problemu.
Na bieżąco to znaczy?
No, raz w tygodniu, dwa razy na...
Czyli tak z ulicy, mówiąc kolokwialnie?
No, nie dzwonię, powiem, że mówię, że mamy problem. My mamy posiedzenia rady, w tej chwili one są no, zawieszone z uwagi na pandemię. Mamy w ogóle utrudnione działanie z uwagi na pandemię, bo ciała gremialne mają utrudniony kontakt. Sesje miejskie się odbywają w trybie zdalnym. My nie dysponujemy takimi możliwościami, chyba że jest coś bardzo pilnego, wtedy porozumiewamy się telefonicznie i na zasadzie głosowania większościowego podejmujemy jakąś decyzję. Ja ją przekazuję panu prezydentowi lub jest podejmowana uchwała. Tak to się odbywa.
A czy jest, nie wiem, czy prosicie te organizacje sportowe o przekazanie jakichś, nie wiem, list z dokonaniami, czy jak zrealizowali, bo oni przedstawiają swój plan, biznesplan, nazwijmy to.
Wniosek o dotację między innymi zawiera taką pozycję, że te stowarzyszenia się chwalą, co robiły w danym roku, co mają zamiar robić w przyszłym roku, na co im są pieniądze potrzebne. Poza tym muszą się rozliczyć z poprzedniej dotacji, jeżeli taką dotację miały, i to jest bardzo przestrzegane radykalnie, czy pieniążki są wydatkowane zgodnie z preliminarzem.
No to dobrze, to co się staje w tym momencie, jeżeli dana organizacja dostała tam o 2 czy o 3 tysiące mniej pieniędzy, mimo że spełniła wszystkie warunki?
Wniosek idzie do poprawki, dopasowują swój budżet do poziomu dotacji, zanoszą go z powrotem do urzędu. Prezydent na podstawie...
A jeżeli domagają, żeby jednak chcieli nie te 18, tylko 20 tysięcy?
No powiem tak, musimy Państwu i Tobie powiedzieć jedną rzecz.
Tu dyskusji nie ma?
Zapotrzebowanie na środki finansowe, takie te żywe pieniądze, jest na poziomie ponad 1 000 000 złotych. My poprzez tą kadencję, tak jak widzisz, ewoluujemy. Staramy się, wywalczyliśmy, rozmawiamy z radnymi, budujemy lobby dla sportu, więc ta kwota wzrosła już o ponad 100, grubo ponad 100 tysięcy w stosunku do kwoty pierwotnej, jak ta kadencja rady się zaczęła. Więc, ale jest to cały czas tylko 60% potrzeb.
Dlatego też i dzisiaj apeluję do radnych, apeluję do tych, którzy mogą podejmować te decyzje, żeby ta kwota była zwiększana jednak znacznie, bo działamy na pozycji 60% możliwości. Więc też czy ta komisja, czy prezydent mają wielki problem, żeby te pieniądze podzielić i zawsze jak jest mało pieniędzy, budzi to niezadowolenie.
Mhm. Z tego, co dobrze pamiętam, to Radomszczański Kolektyw Sportowy RKS Radomsko w tamtym roku otrzymał 200 tysięcy, a w tym roku 185. Czym to było podyktowane na przykład?
Pan prezydent podjął decyzję, że skoro nie mamy trzeciej ligi, a mamy czwartą ligę, więc zmieniły się pozycja kosztów. Poza tym już nie mówimy o radomszczańskim kolektywie, co mówię z wielką satysfakcją. Wróciliśmy do nazwy, znaczy wróciło stowarzyszenie do nazwy Radomszczański Klub Sportowy. Idzie poważna walka o zmianę wizerunku tego stowarzyszenia. My widzimy jako rada, widzi to też prezydent.
To wie pan, mówię pan, to Wojciechu, tu powiem, że kij ma dwa końce, bo w tym momencie, jeżeli ta dotacja jest, nie staje po żadnej stronie, nie?
Tak.
Tylko skoro ta dotacja jest obcięta, a prezydent mówi, no to dlatego, że nie ma trzeciej, tylko jest czwarta liga, to koszt jest, dobrze, ale to w takim razie chcąc wejść do trzeciej ligi z czwartej ligi, no to potrzeba jest chyba większego nakładu finansowego.
Koszty są inne. No tak, ale my rozmawiamy o pozycji gdzieś tam 15 tysięcy, tak? Czy 20, no 15 tysięcy.
No tak, 15. To nie zmieni.
Każde stowarzyszenie, które chce robić jakiś wynik, musi zadbać o sponsorów. Dzisiaj jest ta sytuacja na rynku może troszkę trudniejsza z uwagi na pandemię, bo firmy mają określone problemy i niezbyt szczodrze, że tak powiem, się dzieje.
No dobrze, skoro miasto dotuje RKS Radomsko 185 tysięcy, to kwota, która wpływa do tego klubu, na przykład do sponsorów, jest w jakiej wysokości?
Ja nie znam dokładnych wyliczeń, ale na pewno na utrzymanie tego klubu na takim poziomie, jaki chce, po walczeniu o jakieś awanse, to musi być kwota gdzieś na poziomie no nie mniejszym jak 500 tysięcy.
Możecie tak. Nie sposób tu wymienić wszystkich organizacji, które dostały dotacje, ale twoim zdaniem to jest w pełni twoje osobiste zdanie, nie przewodniczącego Miejskiej Rady Sportu. To jest sprawiedliwe podzielenie pieniędzy, bo tak cały czas mówi, że to jest za mało pieniędzy.
Tak, za mało, ale też nie ma koterii ze strony i komisji, i pana prezydenta. Ja podaję swój przykład.
Ale które twoim zdaniem organizacje powinny jednak być bardziej docenione, powinny na wyrost dostać więcej pieniędzy, bo rokują, że dobrze będą się rozwijać i będą bardzo dobrą wizytówką dla miasta.
To jest pytanie, które na wyrost jest bardzo trudno udzielenia odpowiedzi.
Na wyrost, rozumiem.
Nie mogę wymienić kogoś, nie mogę kogoś specjalnie promować, a zapominam o innych. Ja powiem na przykładzie swojego stowarzyszenia.
Nie, ja nie mówię o promocji, ja tylko mówię...
Ja zostałem oceniony na takim poziomie i takie dostałem pieniądze, jakie są możliwości budżetu.
A to jest stowarzyszenie?
Czyli na poziomie, to jest Stowarzyszenie Tenisa Stołowego przy ULMKS-ie, jestem tam wiceprezesem, występowaliśmy o 64 tysiące, dostaliśmy 45, czyli też jesteśmy w przedziale 60%, mimo że jestem przewodniczącym rady i mam tam swoje możliwości jakieś, albo ktoś by sobie mógł wyobrazić.
No ale może jakbyś nie był, to byś dostał 35.
No może inaczej. To jest takie, to tak to się możemy przerzucać i wyjdzie na to, że powinienem dostać 105 na koniec, tak? Ale jestem też, nie jest tajemnicą, członkiem Stowarzyszenia Razem dla Radomska. Jest to stowarzyszenie pana prezydenta i nie zostałem potraktowany w sposób jakiś szczególny. Dostałem na tym poziomie, na jakim niemalże w tamtym roku. Także tutaj panuje transparentność. Czy moje stowarzyszenie powinno dostać więcej? No mamy dwa talenty, czy trzy nawet, takie no, pierwszej wody. Chłopcy nam będą jeździć na Mistrzostwa Polski. Jak dobrze pójdzie, to Sebastian, nasz najmłodszy zawodnik, w tym roku już będzie w pierwszej dziesiątce. Jak mu się ułożą dobrze losowania, ma szansę nawet na pierwszą trójkę w Polsce. To tego dawno w Radomsku nie było, więc my musimy zadbać o to w sposób inny. Musimy szukać sponsorów. Poza tym wzrosły koszty. Dostajemy informację, że obóz będzie droższy o 30%. Też musimy znaleźć na to środki.
Dobrze, skończmy sprawę tych pieniędzy. Jak 2022 rok oceniacie, jeżeli chodzi o rozwój sportu? Może nie tyle o rozwój sportu, tylko o co w pewnym stopniu zabiegaliście u prezydenta, żeby było zrealizowane. Pamiętam boisko przy...
No więc mówię, no, wnioskiem Rady było budowa boiska ze sztuczną nawierzchnią przy szkole numer 6.
Tak.
To się zadziało, to już zaczyna się realizować. Jesteśmy po przetargu, inwestycja ma być skończona w tym roku. To jest wielki sukces dla tego miasta, bo my do tej pory nie mieliśmy czegoś takiego. Co prawda będzie to boisko przeznaczone tylko dla grup młodzieżowych, bo takie będzie miało wymiary, ale będzie oświetlone, ogrodzone, z zapleczem dla lekkiej atletyki, z zapleczem własnym, jeżeli chodzi o oświetlenia, o szatnie, o takie kwestie.
Ale to jedyna w 2000...
To nie jedyna. Drugą kwestią jest Orlik, który praktycznie nadawał się do zamknięcia.
Co jeszcze?
Będzie położona na Orliku lada moment nowa nawierzchnia trawiasta. No, podejrzewam, że w takiej klasie jak na tym sztucznym boisku. Poza tym, no, oddana została Akwara. To jest niewątpliwie sukces, bo pozwoli to rozwijać się lepiej pływakom. Prezydent jest bardzo, ja ostatnio nawet rozmawiałem, zainteresowany, stąd też podniósł nawet kwotę dla pływaków. O skromną kwotę, ale jednak, bo widzi przyszłość w pływaniu w Radomsku.
Czy rozumiem, że jest dialog między Miejską Radą Sportu,
Cały czas jest, nie ma innej możliwości. My podpowiadamy prezydentowi.
a nie ma tego dialogu podobno z przedsiębiorcami w Radomsku?
Powiem tak, ja nie chcę się mieszać do polityki. Sport powinien się trzymać daleko polityki.
Nie ma polityki w sporcie?
Sport powinien mieć... Ten, który reprezentuje ta rada, nie ma.
Nie ma, dlatego że my się przekładamy argumentami, a nie przekonaniami. Mnie nie interesuje, czy ktoś jest stąd, czy stamtąd. Mnie interesuje, kim jest, co robi dla sportu, jakie są jego działania. Proszę sobie popatrzeć, Rada ma przekrój niemalże w większości stowarzyszeń uczestniczą w...
A przewodniczący jest członkiem ugrupowania Razem dla Radomska.
No i został już po wyborze na szefa Rady. To nie jest moja pierwsza kadencja, to jest moja druga kadencja. Ja też mam prawo do własnych przekonań, do własnego myślenia. Mnie się z panem prezydentem Ferencem pracuje bardzo dobrze. Nie interesuje mnie układy koalicyjne, pozakoalicyjne, opozycje i inne rzeczy, bo to nie jest moja rola. Ja jako przewodniczący Rady Sportu muszę mieć przyjaciół wszędzie, bo muszę rozmawiać z radnymi.
No ale łatwiej się rozmawia członkowi ugrupowania Razem dla Radomska z radnymi, którzy mają w Radzie Miasta większość, niż by było to odwrotnie, jeżeli by trzeba było zabiegać o dodatkowe jakieś środki finansowe.
Ale ja powiem taki prosty przykład.
Tu mnie nie przekona.
Nawet jak była poprzednia koalicja, to mi się bardzo dobrze rozmawiało, czy z Tadkiem Kubakiem, czy z Wiolą Pal, czy z ludźmi, czy tak powiem, wtedy będącym w opozycji, dlatego że mnie interesował sport i ich interesował sport. I to była nasza płaszczyzna do rozmowy, a co kto myśli, gdzie jest, to nie jest dla mnie. W ogóle jestem przeciwnikiem i nie podoba mi się, jak duża polityka wkracza do małych miast. Bo czasami ludzie, którzy siedzieli w jednej ławce, w jednej szkole, wkroczyła.
A u nas nie wkroczyła to duża polityka?
Niepotrzebnie zupełnie. Uważam, że za dużo jest prądu w tym wszystkim, za dużo jest hejtu. To już nawet nie jest hejt, tylko to jest taka, tak wyrażę się, jak profesor Jeziorska mnie słyszy, to dostanę dwójkę. To jest taka rozmowa między chłopami, gdzie w zasadzie każdy się zastanawia, kiedy który chwyci za brony. To tak nie może być. Tak nie rozmawiają ze sobą cywilizowani ludzie. Cywilizowani ludzie rozmawiają na argumenty. Nie można kopać tylko. Dajmy szansę wstać i naprawić, ale jeżeli będziemy tylko kopać, to nie osiągniemy nic. Poza tym uważam, że wszyscy w tym mieście, radni, wszyscy pracownicy urzędu, którzy podejmują decyzje, powinni być zainteresowani, żeby nasze dzieci, bo mówimy o dzieciach, bo dotacje są przeznaczone przede wszystkim na młodzież, żeby się rozwijała jak najlepiej, żebyśmy ich wyrwali z patologii, wyrwaliśmy ich z tak zwanych środowisk hejterskich, wyrwaliśmy ich od komputera, dali im zdrowo żyć. I my to robimy i o tym myślimy.
Tu bym postawił kropkę, ale mam jeszcze jedno pytanie. Która inwestycja albo które zamierzenie, który plan, który sobie gdzieś tam budowałeś z tyłu głowy, że uda się zrealizować w 2022 roku, nie będzie zrealizowany? Jest takie przedsięwzięcie? Była jakaś taka propozycja?
Powiem tak, czekam cały czas na decyzję w sprawie przekształcenia starego basenu. Ona na pewno lada moment nastąpi, bo pewno, że nowy basen musiał przejść pewną pewien etap próby, żeby nie było niespodzianek, żeby nie było kłopotów i pewno coś się zadzieje, bo to miasto nie utrzyma dwóch basenów. To jest logiczne i nie ma zresztą potrzeby. Czekamy praktycznie na wypłycenie. Wypłycenie jest zrobione w nowoczesnej technologii, gdzie będzie to ruchome wypłycenie. W każdej chwili możemy z niego zrezygnować po to, żeby stworzyć wiking.
Czyli co, jesteś orędownikiem wygaszenia w ogóle starego basenu?
Znaczy jestem orędownikiem przekształcenia tego obiektu, ponieważ nie mamy obiektów dla sale, dla sportów walki i dla innych sportów, które mogą w tych warunkach tam pracować i są to niewielkie koszty, bo te stowarzyszenia się poniewierają.
Ale na co na przykład?
Zobaczcie, gdzie jest boks, zobaczcie, gdzie są ciężary w podziemiach, zobaczcie, gdzie są zapasy. No, oni też w ogóle skaczą z miejsca na miejsce, a proszę zobaczyć w mediach, jakie robią wspaniałe wyniki w dzieciach. Zobaczcie, co się dzieje w ciężarach. Mamy medalistów, mamy reprezentantów Polski, mamy bodajże wicemistrzynię świata, nie pamiętam w tej chwili. No więc jak nie stworzyć im warunków? To nie tylko piłka. Poza tym podjęliśmy takie pewne starania. Idziemy w kierunku Kościuszki, ponieważ radni powiedzieli, że nie powinniśmy sprzedawać Kościuszki.
Tam będzie ocieplony ten budynek, rozumiem, modernizacja.
Tak, to jest pierwsza rzecz. Druga, szukamy środków finansowych, nie mogę zdradzić na razie szczegółów, na remont Kościuszki i taki planujemy cykl. Oddajemy szkołę numer 6, przenosimy infrastrukturę sportową na szóstkę. W tym czasie możemy robić Kościuszki. Jak skończymy Kościuszki ze sztuczną nawierzchnią, z kapitalnym remontem, możemy wejść na Brzeźnicką, po to, żeby gry seniorskie...
Na Kościuszki sztuczna nawierzchnia?
Tak.
Ale to kiedy?
No, czekamy na decyzję. Pan prezydent,
Ale to w 2022 roku? Nie.
no może nie w 2022, ale najpierw to musimy oddać szkołę, tak? Jak oddamy szkołę, no to liczę, to jest plan na jakieś 3-4 lata minimum, bo to się nie da tak, ale też musimy mieć świadomość, że kilkadziesiąt lat w tym mieście się nie działo.
Rozumiem.
Nikt nie może mieć pretensji do radnych obecnej kadencji, do radnych poprzedniej kadencji, bo w tych inwestycjach sportowych niewiele się działo. Taka prawda jest. No cośmy zrobili? Szóstkę zrobimy jako miasto i stary basen?
Dużo na ten temat można by było jeszcze mówić, ale czas naszej rozmowy dobiegł do końca. Dziękuję Ci bardzo za przybycie, za rozmowę.
Ja dziękuję, ale mam jednocześnie apel też do ciebie, apel do państwa radnych, apel do społeczeństwa miasta Radomska, żebyśmy zawalczyli wspólnie o ten sport, o dobro naszych dzieci, bo to jest nasz wspólny interes. Chciałbym, żebyś Irek częściej zaglądał na nasze sportowe podwórka. Zapraszamy cię, tam będziesz zawsze mile widziany i będziesz sprzedawał na bieżąco to, co my robimy.
Dziękuję Ci bardzo za to zaproszenie.
Dziękuję.
Skorzystam w miarę wolnego czasu oczywiście. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, dziękuję Państwu.
Państwu dziękuję za uwagę. Był to program Staszczyk Niezależnie na portalu radomsko24.pl. Kolejne spotkania. Poniedziałek, środa, piątek, 19:45. Do usłyszenia, do zobaczenia.